I to się wtedy rozpoczynało.
Proszę Państwa, nadszedł ten moment, nadszedł ten moment. Za chwilę rusza nowa polska telewizja T V N. Trzy, dwa, start!
Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Mariusz Walter. Nasza stacja ruszyła. To jest właściwie państwa stacja, nie nasza stacja. To są dwa fakty. Resztę, resztę faktów o godzinie dziewiętnastej trzydzieści.
Tomasz Lis, witam Państwa. Zapraszam na pierwsze wydanie faktów. Zaczynamy od trwającej trzydzieści godzin, od trwającego trzydzieści godzin dramatu dwudziestu pasażerów niemieckiego jachtu, w tym dziewiętnaściorga polskich i niemieckich dzieci, wśród których jest półroczne niemowlę.
W tej szkole, w szkole podstawowej numer czterdzieści w Warszawie, zaczynał swoją przygodę z boksem Andrzej Gołota. W tej szkole wciąż pracują ludzie, którzy go pamiętają.
Cios na wagę zwycięstwa Andrzej Gołota zada powyżej pasa.
I w której rundzie?
Z punktu widzenia telewidza mam nadzieję, że w ostatniej znokautuje Lennoxa Lewisa.
Zobaczymy. Maciej Kurzajewski, sport już za chwilę. Ja, żegnając się z Państwem, serdecznie dziękuję wszystkim, którzy postanowili o dziewiętnastej trzydzieści oglądać właśnie nas. Dziękujemy i do zobaczenia do jutra.
Dobry wieczór Państwu. Marcin Pawłowski. Po raz pierwszy witam w Faktach Warszawa.
Nasz gwóźdź programu jest już z nami w studio i my na jego powitanie mamy specjalny okrzyk. Trzy, cztery. Kukuryku!
Kukuryku.
Kukuryku.
To pamiętam, ale też oni mieli inny y, y, okrzyk w tym Twój problem, nasza głowa, w tym programie młodzieżowo-dziecięcym. I ha, ha! <laughs> Ale to był...
Tak wyglądał, drodzy Państwo, trzeciego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Mhm.
Takie właśnie programy tego dnia zaprezentowaliśmy Państwu na antenie T V N.
Gdzie ty byłaś wtedy? Bo ja byłem w piwnicy na Saskiej Kępie i montowałem swój pierwszy bardzo zły program <laughs> telewizyjny pod tytułem Multikino.
Drogie, ja byłam na wykładach na lingwistyce stosowanej, ale już nie wracajmy do tego.
Wieczorem o dziewiętnastej?
No, były też wieczory, wieczorne wykłady.
A czy ty wieczorówkę, wieczorowo. A jeszcze chcemy powiedzieć, że po tych faktach o dziewiętnastej trzydzieści wtedy e, nasza e, młoda telewizja T V N wyemitowała dwa filmy. Pierwszy to był Leon Zawodowiec, a drugi to Blow Out z Tommy Lee Jonesem. Tak ten wieczór przebiegł.
Świetnie, drodzy Państwo, będzie co wspominać dzisiaj także w faktach prawdopodobnie.
Tak jest.
A my teraz zupełnie zmienimy temat, jeśli Państwo pozwolą, będziemy mówić o pogarszającej się sytuacji w służbie zdrowia.
Albo nie polepszającej się.